Tam brakuje prądu w tym radiu na pewno, na sto procent tam kolega siedzi w terenówce i Black Pirata ma rozłożonego. No ale zobaczymy zaraz, może, może będzie to troszeczkę lepiej. No to Kuba, pozdrawiam. E, jakby tak powiedzieć po angielsku, enjoy the sun. E, no i, i ten, i do usłyszenia, do następnego spotkania. Także u nas było słonecznie, powiem Ci, w tym tygodniu, a, a przy weekendzie to troszeczkę deszczu ma być, później ma być słońce i w przyszłym, i w następnym tygodniu nadchodzącym dużo deszczu przeplatanego ze słońcem. Także taka sytuacja. Pozdrawiam, Kuba, jeden sześć jeden Eko Eko dwa jeden pięć dwa sześć Oscar Sierra trzy zero trzy. Do usłyszenia. Zapraszam tą stację jeszcze terenową z Black Piratem, Oscar Sierra trzy zero trzy z tej strony.
Oscar Sierra trzy zero trzy, jeden sześć jeden Alfa Zulu siedem siedem Rytro.
Nie wiem, czy doleciało.
Wszystko dolatuje, bezpiecznik mi się topi. Oprawka bezpiecznika mi się smaży, dlatego jest problem. Pozdrawiam Cię z Rytra, z Polski Południowej, z auta terenowego jeden sześć jeden Alfa Zulu siedem siedem, Adrian Kraków. Jesteśmy Rytro, Makowica, Rytro, Makowica, terenowe auto z namiotem na dachu i antena Black Pirate, over.
Dobra, jeszcze nie odebrałem lokalizacji, wiesz, tak na sto procent. Wiem, że, wiem, że Alfa Zulu siedemdziesiąt siedem, Adrian Kraków. Um, I podawałeś lokalizację, jaka jest chyba dokładna i, i tego nie odebrałem, wiesz, tego nie odebrałem. E, wiem, że tam ci się topi um, oprawka od bezpiecznika, czyli coś tam, coś tam kurde nie styka, tam nie ma, nie ma chyba dobrego styku na tym bezpieczniku. Polecałbym gdzieś przeczyścić może cholera styki, bo coś tam chyba nie, nie, nie działa tak jak powinno. Adrian, yy, a z raportem, yy, tak, nie stoisz w częstotliwości, to znaczy dla mnie to nie ma problemu, nie? Ale twoje radio na pewno nie stoi w częstotliwości. Um, to raz, yy, dwa, że do, dobijasz tutaj do pięciu S-ów u mnie, wiesz, do pięciu S-ów to jest taki pik, ale Q S B jest przeogromne i tam nawet spadasz mi e, poniżej słyszalności, że tylko ślad modulacji ma, wiesz, czyli gdzieś tam do radiowej jedynki wtedy. Także piątka, piątka to jest taki pik. Adam, Adrian, nie, Adrian, Adrian, przepraszam, Adrian. Adrian, mam nadzieję, że doleciało. Jakbyś mógł podać mi swoją lokalizację jeszcze taką, to by było dobrze. Mówiłeś tam wcześniej, że to na, jesteś na, na wysokości gdzieś osiemset metrów, Roger?
Zgadza się, Rytro, Rytro za Nowym Sączem, za Starym Sączem, góra Makowica, Makowica koło Rytra, Rytro, Beskid Sądecki, stacja terenowa, Black Pirat na małym samochodzie terenowym Suzuki i radio obok auta na stoliku, over.
No teraz e, nawet e, już słyszę twoją modulację. <laughs> Widzę, tam podkręciłeś troszeczkę. Beskid Sądecki, koło miejscowości Rytro, koło miejscowości Rytro. Romeo, Yankee, Tango, Romeo, Oscar. Chyba dobrze doleciało, Roger?
sto procent jest sto procent correctly, correctly jest ok.
No to gitara. Powiedz mi, z jakiego radia nadajesz, bo tego to nie dosłyszałem. Wiem, że tam Black Pirate, radio na stoliku koło samochodu. Ehm, samochód to Suzuki, ale nie wiem, czy to Jimny, czy Vitara.
A Suzuki Jimny, małe autko Suzuki Jimny z namiotem na dachu. Siedzę pod zadaszeniem, radio dziadowskie C R E osiem dziewięćset, jakiegoś dezela wziąłem po prostu w teren, jakiś dezel odratowany wzięty w teren, bo go nie szkoda. C R E osiem dziewięćset, pięćdziesiąt watów, over.
Roger, Roger. Piątka, szóstka, pik, taki była piątka, szóstka. No to powiem ci, dobrze, dobrze to działa, no dobrze to działa, tam trzeba tym kwalifierem troszeczkę podkręcić i jest gitara. Ehm, Suzuki Jimny z e, namiotem na dachu, czyli to jest taki na takim stelażu, to znaczy na bagażnik się zakłada, rozumiem, ten namiot, tak? I jak się go złoży, to jest taka cieniutka, powiedzmy, walizka na dachu, tak to wygląda?
Dokładnie tak jak książka albo szopka dla dzieci. Otwierasz i namiot się sam otwiera. I na rogu tego namiotu mam rurkę półmetrową odchylaną do góry, na niej mam Black Pirata bez przeciwwag. Over, over.
Tak, tak, doleciało, doleciało. Fajny zestaw, fajny zestaw wypadowy. E, podoba mi się, także gratuluję, gratuluję ci, szczególnie w takich rejonach, jak tam mieszkasz, to e, no wyśmienita sprawa, no właśnie na górki, pojechać sobie, kurde, na weekend e, z, na łonie natury i, i z radiem pod, pod tym, <laughs> pod pachą. No nie, no może nie pod pachą, ale na stoliku, także gratuluję, no fajny pomysł, e, Adrian, proszę.
Okej, ja słuchaj, prowadzę taką stronę radio małopolska kropka p l, mam też fanpage taki na Facebook radio małopolska kropka p l, ale na YouTube znajdź radio małopolska kropka p l albo sto sześćdziesiąt jeden Alfa Zulu siedem siedem. Jeżeli pozwolisz, to mogę udostępnić filmik z tej naszej rozmowy.
Że mnie słyszysz, ja tak, tak, pozwalam, słuchaj, Adrian, nie ma problemu. No to sobie zaglądnę. Ja też tam mam jakieś konto na YouTubie, także e, też e, jak wpiszesz moje koordynaty, to sobie możesz tam zobaczyć filmy. Akurat tego nie nagrywam, bo nie jestem przygotowany na to. Zresztą dawno też tam nic nie wkładałem um, na tego YouTube'a, chociaż mam tu parę filmów do zrobienia, ale jakoś e, e, powiem ci, e, nie, nie wiem, czy czasu mi brakuje, czy ochoty, czy lenistwo, nie mam zielonego pojęcia, ale no taka sytuacja jest, także mm, także jak najbardziej e, jestem za.
Udostępnij bez żadnego problemu. Mam nadzieję, że, że wszystko odebrałeś na, na nasłuchu, tam radio działa w stu procentach, Roger?
Roger, piątka, dziewiątka, Q S B do siedmiu, także nie jest najgorzej. To pozwolę sobie wrzucić jeden sześć jeden Alfa Zulu siedem siedem, no i jeden sześć jeden Oscar Sierra, twoje wywołanie też wrzucę do tagów, także znajdziesz sobie na YouTube. Dziękuję Ci bardzo, siedemdziesiąt trzy z Polski Południowej, stacja terenowa Rytro i zobaczysz sobie filmik, to będziesz miał, e, jasność, czego nadaje, jak to wygląda. Over.
Okej, Adam, powiem Ci, że wszystko generalnie doleciało, ale modulacji nie słyszałem w stu procentach, dlatego że mam, to znaczy to nie mogę powiedzieć, że wszystko doleciało. Nie słyszałem modulacji, bo kurde weszły mi jakieś Q R M-y na pięć S-ów. No i niestety twoja modulacja, no nie wszystko tam wyłuskałem, wiesz. Ja będę szukał pod Alfa Zulu siedem siedem czy jeden sześć jeden Alfa Zulu siedem siedem na YouTubie, także cię na pewno znajdę, wiesz, i, i tam pewnie do tego, do tej strony na tym internecie też gdzieś tam linka pewnie na swoim kanale YouTube'owym masz w opisie. Um, także tak będę szukał, tak będę szukał i chyba będę musiał um, zobaczyć, gdzie jest jakaś częstotliwość bez tych, bez tych zakłóceń. Ja po prostu Q R M mi weszły na pięć S-ów teraz cały czas takie stałe, jakieś nie wiadomo skąd i um, no i nic nie zleciało. Ale pozdrawiam cię serdecznie, fajnych łączności życzę i do następnego spotkania. jeden sześć jeden Alfa Zulu siedem siedem, stacja terenowa i z tej strony dwa sześć Oscar Sierra trzy zero trzy, tak zwana stacja portable, jakby można było powiedzieć. Trzymaj się, Adam, Adrian, przepraszam. No i fajnych łączności życzę. Do usłyszenia.
Okej, widzę w swoim znaku masz trzy zero trzy, trzy zero trzy, a logo Radio Małopolska to też nawiązuje do loga Dywizjonu trzysta trzy. Trzymaj się, siedemdziesiąt trzy z Krakowa i z południowej południe Polski.
No Adrian, cholera, wiem, że powiedziałeś coś trzy zero trzy, że w swoim coś tam mam trzy zero trzy, tak, to jest Oscar Sierra trzy zero trzy, dwudziesta szósta dywizja. Eee, ale co dalej powiedziałeś, to nie doleciało, wiesz, że to się przebiłeś, bo była piątka, szóstka, a później spadło i, i nie przebiłeś się przez te zakłócenia, także ja muszę gdzieś poszukać, wiesz, innej częstotliwości, bo tak to, no nie dam rady, wiesz, nie dam rady.
I jeszcze raz spróbuję. Logo Radio Małopolska mojego kanału i strony nawiązuje do Dywizjonu trzysta trzy swoim wyglądem. Pozdrawiam, siedemdziesiąt trzy.
O i teraz doleciało, Q R M-y znikły, że logo nawiązuje do dywizjonu trzysta trzy, okej, no okej, Roger, Roger. Doleciało w stu procentach. Słuchaj, dlatego taki znak, bo niedaleko tutaj była kiedyś fabryka e, e, tych Spitfire'ów całych, e, pierwsza, założona Przed drugą wojną światową. Tu one były produkowane kiedyś niedaleko, także z tego względu tak sobie pomyślałem, że fajnie by było nawiązać jakoś do, między innymi do Dywizjonu trzysta trzy, żeby to jakoś powiązać. Także dlatego taka końcówka trzy zero trzy no, w moim znaku się znalazła. E, nigdy o tym wcześniej nie myślałem, a jakoś tak samo przyszło. E, dobra, Adrian, dziękuję serdecznie, pozdrawiam, do usłyszenia, siedemdziesiąt trzy.
Okej, no to wnuczka Józefa Piłsudskiego Jadwiga, wnuczka Piłsudskiego Jadwiga latała z tej fabryki Spitfire'ami do baz lotniczych, odstawiała te Spitfire'y właśnie dla polskich lotników. Wnuczka Piłsudskiego Jadwiga Piłsudska, over.